Hejka. W tym materiale rozwiążemy sobie takie równanie, które jest mm, połączeniem równania tak naprawdę i kwadratowego, i trygonometrycznego, ponieważ obydwa wyrażenia, właśnie i kwadratowe, i trygonometryczne, w nim występują. Mamy rozwiązać równanie x kwadrat plus cztery x plus sinus px czwartych plus pięć równa się zero. Tutaj tak naprawdę metod może być kilka, natomiast powinno być dla nas w miarę intuicyjnie jasne, że no na pewno rozwiązaniem tego równania nie będzie żaden x pokroju pi czwartych, pi trzecich, pi szóstych i tak dalej. No bo wtedy oczywiście, o ile sinus może przyjąć ładną y, wartość, ładną oczywiście mówię w cudzysłowie, ale taką jakąś konkretną, którą my znamy, na przykład jedna druga czy pierwiastek z dwóch przez dwa, o tyle problem jest wtedy z wyrażeniem kwadratowym. Więc powinniśmy podejrzewać, że rozwiązanie, jeżeli chodzi o x, będzie pewnym rozwiązaniem całkowitym. Zaraz zobaczymy, że rzeczywiście tak będzie. E, można byłoby też to równanie rozwiązać graficznie. Natomiast ja nie będę tutaj e, próbował graficznie go, go już rozwiązać, tylko chciałbym mm, spróbować właśnie rozdzielić, e, czy oddzielić od siebie tutaj tą część kwadratową i tą część trygonometryczną. Czyli chciałbym to równanie zapisać w postaci x kwadrat plus cztery x plus pięć równa się sinus px czwartych. I teraz bardzo częsty trik w takim zadaniu to jest określenie mm, zbiorów wartości funkcji po lewej i po prawej stronie. Tu oczywiście po przerzuceniu z minusem. Ponieważ jeżeli określimy sobie te zbiory wartości, to mm, jeżeli one nie będą na siebie nachodziły przedziałowo, powiedzmy, to będziemy mieli bardzo klarowną sytuację. Czyli no jeżeli zbiór wartości tej funkcji byłby mm, w przedziale powiedzmy minus jeden plus nieskończoność, a zbiór wartości tej funkcji to byłby przedział no właśnie minus jeden, no niech będzie jeden taki, jaki jest rzeczywiście, no to niewiele nam to mówi, ponieważ one mogą być sobie równe właśnie na całym przedziale minus jeden, jeden. Ale gdybym tutaj dołożył plusa, czyli gdyby to było plus jedynką, to zauważmy, że jedyną opcją, aby te strony były sobie równe, jest taka, że i lewa, i prawa strona będzie po prostu równa jeden. Tak? No nie ma innej opcji. To przyjmuje wartości nie mniejsze niż jeden, a to przyjmuje wartości nie większe niż jeden. No to jak się upewnić, czy tak rzeczywiście jest? Jeżeli chodzi o lewą stronę, możemy sobie piątkę rozbić na cztery plus jeden I wtedy te trzy pierwsze wyrażenia możemy złapać wspólnie w postać kanoniczną. To będzie x plus dwa do kwadratu plus jeden i tu mamy minus sinus, wciąż to samo, px czwartych. No i teraz tak, to wyrażenie jest nieujemne, zatem po dodaniu jedynki rzeczywiście jest ono nie mniejsze niż jeden. Jeżeli chodzi natomiast o prawą stronę, no to tak, sinus oczywiście, jego zbiór wartości to jest przedział minus jeden, jeden. Dodanie minusa odbija ten przedział symetrycznie, ale ten przedział już był symetryczny, więc to będzie wciąż przedział minus jeden, jeden. Dodanie tutaj pi czwartych przy x oczywiście sprawia, że nasz wykres będzie się akurat tutaj rozszerzał, tak lewo-prawo, natomiast to w żaden sposób nie wpływa na zbiór wartości. Jakakolwiek tak przemnożenie x przez jakąkolwiek stałą nie wpływa na zmianę zbioru wartości, więc ten sinus rzeczywiście należy do przedziału minus jeden, jeden. Wobec czego jedyna opcja, zapiszmy to sobie, jedyna opcja będzie taka, że zarówno x plus dwa do kwadratu plus jeden będzie równy jeden i tyle też będzie równy minus sinus px czwartych. No i teraz rozwiążmy sobie to równanie, bo ono będzie tym prostszym. Jak sobie przeniesiemy jedynkę na lewą stronę, no to mamy x plus dwa do kwadratu równy zero, co się sprowadza do tego, że x plus dwa to jest zero, czyli x jest po prostu równy minus dwa. Czyli ta strona przyjmuje wartość jeden tylko w minus dwójce. Zatem albo rozwiązaniem tego równania będzie minus dwójka, albo będzie zbiór pusty. Pytanie, czy ta strona jest równa jeden dla minus dwójki. No to oznaczmy to sobie może jako mm, powiedzmy f od x i policzmy f od minus dwójki. To jest nic innego jak minus sinus, no i dostaniemy minus pi, minus dwa pi przez cztery, czyli minus pi drugich. Korzystam tutaj z nieparzystości funkcji sinus, czyli tego minusa mogę wyłączyć przed funkcję i to będzie tak naprawdę sinus pi drugich i to jest nic innego jak jedynka. Czyli rzeczywiście w x równym minus dwa osiąga ona wartość jeden. Czyli x równy minus dwa jest jedynym x-em, dla którego i to wyrażenie, i to są równe jeden. Zatem rozwiązaniem tego równania jest po prostu x równy minus dwa. Bardzo nietypowe równanie, ale myślę, że warto, warto się z takim równaniem kiedyś zmierzyć. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.